No i witam Cię. Witam Cię. I chcę tylko powiedzieć, taki wstęp w sumie fajny nagrać. Uwaga, doktory jadą. Kto zna ten mem, aż w społeczności foliarskiej to jest mem złoto, więc taki wstęp co do tego filmu. No i tak, w ostatnim filmie, w zasadzie w ostatnich filmach przedstawiłem wam, już obszedłem, w ostatnim filmie wam przedstawiłem, jak ja to widzę z ziołolecznictwem i leczenie się ziołami. To jest tak bardzo ważne, żeby to podtrzymywać i też o tym pamiętać, pilnować i o tym wiedzieć, jak do tego podchodzić. I w zasadzie robię te filmy w plenerze. Gdzieś tam co nieco też w domu będę nagrywał. Większość filmów już teraz od tego czasu będzie powstawało w plenerze. Za mną zachód słońca, co oznacza temat trochę refleksji. No i właśnie, chciałbym zacząć na temat, bo mówimy tutaj o tym, patrzę gdzie ja idę, a to po prostu zwykły las, proszę bardzo. Chciałbym zacząć ten temat od ziołolecznictwa i o atakach na ludzi z tym związanymi. I chciałbym wam powiedzieć, one będą jeszcze więcej tych ataków. W takim sensie, że tych ataków będzie no naprawdę dużo na ludzi związanymi z ziołolecznictwem, no promujący ziołolecznictwo, promujący ten nurt. Powiem wam tak, no to będą ataki skierowane na ludzi, którzy no promują to, tak? Będą się do tego trzymać, tak? Leczą się tym. No i dodatkowo gdzieś tam dzielą się tym, jak się właśnie leczyć tymi tymi ziołami. No i takie już gdzieś tam osoby, które wiedzą, to przykłady już były podawane. I w zasadzie to problemem jest dzisiaj znaleźć jednak kogoś, kto też te zioła sprzedaje i są one bardzo dobre. Bo pamiętajmy, no w Polsce mamy ten atut i powinniśmy być z tego dumni, że te zioła są sprzedawane i nie ma najmniejszego problemu. Ale z tego co słyszę, w innych krajach już jest coraz mniej tych sklepów i powinno to nas zastanawiać, czy nie dochodzi tu do ataku na to, co ma być, czyli oni chcą zaatakować, a tu po prostu kluczem jest zrozumienie w tym, że firmy farmaceutyczne to jest ich główne zadanie pod płaszczykiem innych ludzi, pod to wykonawcy tego są, wiadomo, zawsze inni ludzie. Atakują ludzi związanych z ziołolecznictwem, no i z tymi ludźmi, którzy to propagują, mówią, bo to napędza w zależności od tego właśnie tą sprzedaż. No ale właśnie, firmy farmaceutyczne tego chcą uniknąć. Firmy farmaceutyczne chcą powiedzieć stop z tym. No i tu mamy wielki problem, że nie da się z tym bardzo dobrze walczyć, bo pojawiają się tacy ludzie, którzy realizują te zadania firm farmaceutycznych i atakują po prostu ludzi. I ja tu nie mówię o ostatnim przypadku z telewizji TVN. Ja tu mówię o wielu przypadkach na dziesiątki lat. I też mówię przypadek taki, że w innych krajach oprócz Polski, to w Polsce mamy taki atut, że mamy niektóre dobre firmy, które sprzedają nam te suszone zioła i dają nam obrót w tym i my możemy z tego czerpać. Powinniśmy być za to wdzięczni. I też wdzięczni naturze, że takie coś nam daje, bo bez tej natury byśmy po prostu też nie zdołali, tak te firmy by nie było tych firm. No i właśnie.
Te ataki są wykierowane przez firmy farmaceutyczne, bo one konkurują z nimi. Oni chcą przejąć ziołolecznictwo, zlikwidować ziołolecznictwo, zlikwidować leczenie się po prostu lekami na bazie ziół. I to, że się wam gdzieś tam w aptece pojawiają takie leki, no to pamiętajcie, że te leki w ogóle są niebo a ziemia, tak powiem trochę dziwnie, ale niebo i ziemia co do leków po prostu takich, którzy znajdziecie w zielarskim sklepie, czy po prostu w sklepie, który sprzedaje artykuły związanymi z zielarstwem. Powinniśmy się naprawdę grubo zastanowić, czy te osoby, które propagują leczenie się roślinami, tak, czy one w ogóle będą kiedyś, czy nie będą zakazane, tak. No, przykład, tak jak wam mówię, ale nie powinniśmy się z tym no, brać z tego przykładu, tak. Zaatakowany został w TVN pewien lekarz i ten lekarz podjął się w zasadzie dezercji trochę, no ale gdzieś tam będzie pewnie za to ponosił odpowiedzialność. To też jest atak, no tu chodzi o coś innego, no ten lekarz nie mówił, co macie używać, ale jest między innymi lekarzem, który gdzieś tam w internecie mówił, że leczenie się roślinami wpływa dobrze, jest kluczem do tego, by mieć zdrowie. No i wiadomo, jak tacy ludzie to mówią, no to zaczynają się ludzie to oglądać i się tym interesować, poszerzać wiedzę. No i wtedy napędzają to kupno właśnie jeszcze tych ziół, roślin, które służą nam zdrowiu. No i pojawia się problem, że firmy farmaceutyczne tego chcą zakazać, podsyłają ludzi i wykonują wtedy zadanie, jakie mają do wykonania. Proste bardzo założenie i stąd te ataki. I tak to działa. Tak działa ze wszystkim. Wszyscy wrogowie, którzy się pojawiają gdzieś tam, jeśli chodzi o, nie wiem, wrogowie, no to mają jakieś pochodzenie, tak? Ci wrogowie. Ja nie mówię tu o wrogach takich, wiecie. Ja tu mówię o wrogach, tak jak mówimy tu o wrogach tak nagonkowych gdzieś tam, jak się pojawia jakaś na kogoś nagonka, to Tożsamość wrogów gdzieś tam jest zawsze głębsza niż myślimy. To nie są zwykli ludzie. To nam się wydaje, że to są zwykli ludzie, ale oni gdzieś tam podpisali potajemnie pewne umowy i to realizują. Teraz tak, bo krótki film, także to tyle. Ja się tu opieram na waszych, wiadomo, pytaniach. Jeśli macie jakieś pytanie do nawet samej mojej osoby, możecie pisać do mnie, wiadomo, w komentarzu. Macie tam gdzieś w filmach moje też inne drogi kontaktu, możecie pisać. I brońmy tego, co jest ważne, brońmy tego, co daje nam pełne zdrowie. I trzymajcie się, pamiętajcie, że zioła, rośliny, natura to jest nasza wolność i to, co my możemy zrobić, to z niej czerpać i to przekazywać z pokolenia na pokolenie. To jest nasze zadanie. To było kiedyś zadanie ludzi. Tych ludzi już nie ma tak naprawdę. Teraz my przejmujemy to i musimy to pielęgnować, kontynuować. Trzymta się i tam bądźcie zdrowi.